Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na 5 kosmetyków, które uważam, że są warte zakupu w obecnej promocji w Rossmannie, a wyjątkowo pokażę Wam też, co sama kupiłam. Jeżeli jeszcze nie widzieliście aktualnego przeglądu promocji w Rossmannie, to oczywiście zostawiam Wam miniaturę i link w karcie. Taki przegląd pojawia się zawsze. Ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i oglądamy. Numer 1 to korektor i jest to, moi drodzy, korektor ze Stars from the Stars. Ostatnio też testowałam kilka innych kosmetyków z tej marki. Jeden okazał się totalnym bublem, także zapraszam Was, zobaczcie sobie, bo pewnie też niedługo ten kosmetyk na promocji będzie. A jeżeli chodzi o ten korektor, to uważam, że akurat on jest mega hitem. Teraz w tej promocji jest w dobrej cenie, bo kosztuje tam 13,49, jak dobrze pamiętam, macie to na screenie. A na przykład w poprzedniej promocji kosztował chyba 16,99, także teraz jest w tej dobrej cenie, w tej najlepszej cenie. I on już praktycznie mi się skończył. Zdradzę Wam już teraz, że kupiłam kolejne opakowanie. Ja mam odcień najjaśniejszy 01 Fair. Zostawię Wam też miniaturę i link w karcie do testu tego korektora, żebyście mogli zobaczyć też, jak on wygląda po kilku godzinach. Jeżeli linki w karcie już mi się nie będą mieściły, no to będziecie mieć w przypiętym komentarzu też te linki i w opisie. W każdym razie, wracając, ten korektor jest po prostu świetny. Nie jest zbyt gęsty, nie jest też bardzo taki lejący, ale przede wszystkim ma bardzo mocne krycie. Ale często jest tak, chciałam powiedzieć zazwyczaj, ale często jest tak, że coś, co mocno kryje, jest gęste i niektórzy nie lubią takiej konsystencji, niektórzy też uważają, że ona mocniej obciąża wtedy skórę pod oczami, a tutaj ta konsystencja jest lekka, ale ładnie kryje. W ogóle zobaczcie, jaki ten odcień jest rzeczywiście jasny. Rzadko zdarzają się aż takie ładne odcienie, takie jasne odcienie. Wiadomo, odcieni jest więcej, więc nie tylko dla tych bladziochów coś będzie, więc można sobie właśnie spojrzeć na to, bo naprawdę ten korektor działa świetnie. Mamy tutaj 6 gramów, czyli około powiedzmy 6 ml. Może to nie jest najwięcej, ale też myślę, że nie jest źle. Wystarczył mi na ponad miesiąc, prawie 2 miesiące chyba używania w miarę takiego regularnego, także uważam, że całkiem ok, biorąc pod uwagę no całkiem, całkiem przyjemną cenę. Tak jeszcze patrzę sobie tutaj po korektorach, ile one mają, bo wydaje mi się, że zazwyczaj to jest około 10, no właśnie 10 ml. Tutaj widzę, że Maybelline ma 10 ml, tutaj Healthy Mix ma, moi drodzy, o, 6 ml też ma Healthy Mix, dobra, czyli powiedzmy, że te 6 gramów, 6 ml plus minus jest taką w miarę ok pojemnością. No i tak jak mówię, jeżeli chodzi o właśnie samą wydajność, to jest ona jak najbardziej ok. Ja sobie dołożę jeszcze tutaj resztkę, dlatego że mój korektor stał w ten sposób, żeby jeszcze coś z niego wyciągnąć. Muszę jeszcze tutaj ten stoper wyciągnąć. Ja lubię zużywać kosmetyki do końca, a to już od dawna jest taki sposób znany, może Wy jeszcze nie znacie, to Wam powiem, że tutaj mamy taki stoper i wystarczy go podważyć i wyciągnąć, wtedy możemy całą zawartość korektora praktycznie zużyć do zera, oprócz tego, co tam gdzieś tam zostanie na ściankach, wiadomo. Ale wracając, sam korektor jest po prostu genialny i to już Wam mogę w 100% powiedzieć, zachwycił mnie już w teście, no ale teraz, kiedy kupiłam kolejne opakowanie, no to wiadomo, że bardzo mi się on podoba. Zobaczcie, tak wygląda krycie. Ja nie mam jakichś bardzo dużych zasinień, według mnie oczywiście, wiadomo, każdy ma swoją skalę, ale jeżeli macie na przykład coś podobnego, no to pod okiem, no to na pewno Wam się sprawdzi. Sam ten odcień uważam za bardzo duży plus, dlatego że no nie tak często zdarzają się super jasne korektory, które gdzieś tam też nie ciemnieją zbyt mocno. Także tutaj naprawdę fajnie ten korektor się spisuje. Ostatnio też testowałam korektor od Wibo, ten najnowszy, więc też niedługo gdzieś tam pojawi się jego test i tam już tak fajnie no nie jest, to już Wam powiem. Także tutaj ten korektor naprawdę zasługuje na duży, duży plus. Kolejny kosmetyk to kremowy róż i jest to kremowy róż od NAM. I jest to ten w takim metalowym opakowaniu. I zobaczcie, że u mnie już tutaj jest no denko tutaj po tej stronie. Mogliście już zobaczyć ten róż też w teście. Tam również występuje z różem w sztyfcie i on też teraz na promocji jest i też jest genialny, ale któryś z nich musiałam dzisiaj wybrać. Także wybrałam akurat ten, dlatego że łatwiej mi się z niego korzysta, no ale to jest kwestia preferencji, tamten też jest świetny. Ja mam tutaj odcień 01 Pink Crush. Ogólnie są trzy odcienie, z czego ten ostatni, jak dobrze pamiętam, jest rozświetlający z drobinkami, więc to też jest fajne. To jest opisane jako Smart Jelly Blush, czyli taki galaretkowaty róż galaretka. Aż taka galaretka to nie jest, ale jest to taki bardzo plastyczny róż. Bardzo ciekawa jest ta konsystencja właśnie. I powiem Wam, że po prostu jest świetny. Bardzo często go używam, co już też widać. W teście był, więc też Wam zostawiam miniaturę i link. Tam możecie zobaczyć, jak wyglądał też po kilku godzinach i posłuchać troszeczkę więcej na jego temat, no bo gdzieś tam wtedy się na nim mocniej skupiłam. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda. To jest, tak jak mówię, odcień 01 i tak naprawdę bardzo łatwo się aplikuje, dlatego że wkładam gąbkę i nakładam. I zobaczcie, łatwo się go nakłada. Można sobie właśnie delikatnie dozować powoli intensywność, więc to też jest ekstra. Wystarczy tak delikatnie gąbkę dokładać do tego kosmetyku, bo jak wciśniecie ją mocno, no to nabierze Wam się za dużo tego odcienia. To jest właśnie taka bardzo mięciutka konsystencja, dlatego polecam Wam właśnie tak sobie delikatnie dokładać. No i zobaczcie, bardzo ładny jest ten odcień, niesamowicie mi się on podoba. To jest kosmetyk, do którego podejrzewam, że wrócę, chociaż pewnie nie tak szybko, no bo jednak wiecie, tych róży mam dużo różnych, ale na pewno on będzie na liście takiej, że kiedy go skończę, to będę chciała do niego wrócić, no bo naprawdę, naprawdę jest po prostu Świetny, tutaj trochę za wysoko, może wjechałam, ale wszystko da się oczyścić gąbką, no coś po prostu pięknego. No ja uważam, że taki róż na ten moment na dziś mi wystarczy. Możecie to jeszcze zintensyfikować. Wiem, że niektórzy wolą jeszcze mocniejszy efekt, także tutaj da się też podziałać. Jeżeli chodzi o samo opakowanie, to na minus jest to, że bardzo się brudzi i ciężko, ciężko je doczyścić. Teraz tutaj czyściłam to wszystko, bo będę robić też przebitki, żebyście nie widzieli jakichś bardzo brudnych kosmetyków. Zrobiłam co mogłam, no tutaj mokrą chusteczką ciężko to wszystko schodzi, ale myślę, że całkiem ładnie ostatecznie udało się doczyścić na tyle, żeby można było Wam ten kosmetyk pokazać, bo po prostu jak macie ręce z podkładu, jak się malujecie, no to to wszystko tutaj bardzo mocno zostaje. Z tyłu też ta nalepka się no, gdzieś tam brudzi, no ale wiecie, używany kosmetyk, więc to też po nim <laughs> widać. Świetny, po prostu świetny. Równie świetny, bo ostatecznie to są same topy, to słuchajcie, jest ten rozświetlacz od Wibo. Też go przetestowałam już jakiś czas temu, także też zostawiam Wam miniaturę i link do tego testu. Jest on z limitowanej kolekcji Wibo. Mamy tutaj, moi drodzy, 7,5 grama produktu. Jeżeli chodzi o ten kosmetyk, skoro jest z limitowanej kolekcji, bo tak mi się wydaje, że tak było, to wszystko będziecie wiedzieć z tamtego filmu, który Wam podlinkowałam, to podejrzewam, że będzie go też można jeszcze taniej kupić gdzieś tam pod koniec lata może, bo tak często te kolekcje wyprzedają właśnie Rossmanny na koniec. Ale wracając, odcienie mamy dwa, ja mam odcień numer 1, tak tutaj patrzę, bo te odcienie są tutaj napisane, także ciężko dojrzeć to wszystko. I to jest jaśniejszy odcień. Bardzo mnie zaskoczył aplikator, dlatego że to wygląda w ten sposób, takie kropelki. Zobaczcie, o, tak to sobie tutaj skapuję. I tak naprawdę tyle chyba nam wystarczy, bo rozświetlacz jest bardzo mocny i powiem Wam, że on też przepięknie wygląda gdzieś tam na dekolcie, na ciele. Super wygląda dodany do balsamu, więc można z niego korzystać na różne sposoby. I nałóżmy sobie po prostu daje efekt bardzo takiej mokrej skóry. Powiem Wam, że podoba mi się, bardzo mi się podoba ten efekt. Ja dziś sobie nakładam gąbką, w teście chyba nakładałam palcami i wtedy uzyskałam mocniejszy efekt. Jakoś tak ostatnio sobie tutaj go wklepuję gąbką i wtedy mam taki make-up, no make-up troszeczkę, bo gdzieś tam mi się ładnie tutaj ten rozświetlacz w tę skórę wpracowuje i ładnie odbija. Też bardzo ładnie ten rozświetlacz pachnie. Dzisiaj akurat chyba pójdę w troszeczkę słabszy rozświetlacz, chociaż może jeszcze dołożymy, słuchajcie. No wiadomo, że też mniej go wystarczy nałożyć palcami, dlatego że jak nakładamy gąbką, no to gąbka gdzieś tam go zjada, tak? No, ale myślę, że ten blask, widzicie, że jest taki fajny, naturalny. Bardzo mi się on tutaj podoba. Ładnie tak wygląda po prostu jak zdrowa, zdrowa skóra. Więc rzadko aż tak bardzo lubię rozświetlacze w płynie. Zazwyczaj oceniam je, czy ładnie błyszczą, czy ładnie wyglądają, ale potem wolę jednak korzystać z suchych rozświetlaczy, takich już po przypudrowaniu. Natomiast ten tak ładnie mi się wpracowuje, że wygląda po prostu genialnie i często po niego sięgam. Czasami sięgam też po niego właśnie w opcji takiej, żeby był jeszcze taką bazą pod rozświetlacz, kiedy rzeczywiście chcę mieć strasznie mocne, mocne glow na policzku, bo tak też fajnie się sprawdza. W każdym razie bardzo ładny i też fajnie wygląda w połączeniu z podkładami matowymi, żeby zrobić coś rozświetlającego, także wiele sposobów na ten rozświetlacz jest i w każdej opcji sprawdza się dobrze. Czas teraz się przypudrować i powiem Wam, że ja osobiście przerzuciłam się w ostatnim czasie głównie na te pudry w kompakcie, ale wcześniej znowu używałam cały czas pudrów sypkich i trochę mi ich zostało, także muszę do nich wrócić. I powiem Wam, że jednym z takich sypkich pudrów, które są po prostu genialne, jest to Eveline Variete, ale wersja lawendowa. To jest wersja, która jest matowa. Jest też wersja Variete różowa i tam mamy takie rozświetlające drobinki. Ten puder też jest świetny i również w promocji jest. Tutaj mamy w składzie lawendę i skwalan. Jeżeli jesteście fanami zapachu lawendowego, no to tutaj go znajdziecie. Przepięknie ten puder pachnie. Mamy tutaj od razu dołączony taki puszek. I powiem Wam, że puder sam jest bardzo fajny, chociaż przez ten puszek, zobaczcie, ostatecznie mało tego produktu jest. Mamy tutaj 5 gramów, więc wcale nie jakoś turbo dużo, aczkolwiek puder jest po prostu genialny. Przepięknie trzyma mat, też go tutaj testowałam na kanale. Było to, ja wiem, w listopadzie, także już dobrych kilka miesięcy temu. No i ten puder na tyle mi się podoba, tutaj muszę rozklepać jeszcze korektor, na tyle mi się podoba, że do niego podejrzewam, że będę wracać nieraz. I cóż, nałóżmy sobie właśnie troszeczkę tego pudru. Oj, przepięknie pachnie lawendą. On jest beżowy. I moim zdaniem, kiedy nakładacie go pędzlem, to nie daje koloru, dlatego że ten pigment rzeczywiście się rozkłada. Ale jeżeli nakładacie go puszkiem, to wydaje mi się, że mogliście zauważyć przed chwilą, że troszeczkę tego beżowego koloru zostawia. Także może niekoniecznie będzie to puder dla cer typowo takich różowych, raczej dla ciepłych i neutralnych, chyba że będziecie takim luźnym pędzlem omiatać tę cerę, bo to zauważyłam po dłuższym stosowaniu właśnie, że gdzieś tam nakładając na przykład puszkiem, no to jednak troszeczkę tego koloru zostawia. Wydaje mi się, że przy pierwszym nałożeniu wydawało mi się całkowicie transparentny. Wydaje mi się, że wtedy nie nakładałam go puszkiem, bo puszkiem aż tak długo pudru nie nakładam. Przynajmniej chyba Wydaje mi się, że w 2023 jeszcze tak puszku nie używałam, gdzieś dopiero w tym roku się przekonałam do puszków, także wydaje mi się, że tam akurat tego dodatkowego koloru od razu nie zauważyłam. Teraz to widzę właśnie przy puszku. Mi to jakoś bardzo nie przeszkadza, dlatego że aż tak mocno tego odcienia nie zmienia, natomiast mam takie przemyślenie, więc daję Wam znać, może to być bardzo ważne dla niektórych z Was. Jak widzicie, skóra zrobiła się totalnie matowa, także tutaj wygląda to super. On też ładnie tak wygładza, no i przede wszystkim super też trzyma ten mat w ciągu dnia. I jeśli chodzi o nasz rozświetlacz w starciu z tak mocnym matowym pudrem, no to delikatnie, jak widzicie, go widać. Mocniejszy efekt byłby, gdybyśmy nałożyli go właśnie palcem, ale dziś mi taki efekt pasuje. I powiem Wam jeszcze, że ten rozświetlacz można dokładać na puder. Wiadomo, mokrego na suche nie powinno się nakładać, ale to też testuję i tu akurat ta formuła się sprawdza. Nie waży mi się po nałożeniu dodatkowo na puder, także jeżeli gdzieś tam wolicie jeszcze dołożyć potem taki rozświetlacz, nie dokładając tego suchego, no to można, słuchajcie. Jak się zdarzy potrzeba, to można. I ostatni kosmetyk na dziś to jest tusz, który jest wiralem. Było dużo kampanii, więc gdzieś tam wydaje mi się, że na pewno go już widzieliście. Jest to, moi drodzy, tusz od Loreal Panorama. I ja w żadnym teście go chyba nie umieściłam, dlatego mówię, pokażę Wam go dzisiaj. Na pewno był short. Na pewno był short, jak on wygląda i powiem Wam, że sprawdza mi się on. Fajny jest, zaraz Wam pokażę, jak wygląda na rzęsach. Ja mam takie liche rzęsy, więc wiecie, tutaj nie spodziewajcie się nie wiadomo jakich efektów spektakularnych, bo ja nie mam jakichś genialnych rzęs, ale jak na moje rzęsy, w mojej opinii ten tusz sprawdza się naprawdę bardzo fajnie. Dlatego chodźcie na zbliżenie i już Wam pokazuję go w akcji. Wiadomo, ten tusz do najtańszych nie należy. Ale myślę, że są tutaj z Was osoby, które mają na niego ochotę, ale czekają na opinię o nim. Zobaczcie, szczoteczka wygląda w ten sposób. To jest taki stożek, całkiem przyjemny <laughs> do malowania. Na pewno też na przebitkach mogliście zobaczyć lepiej tę szczoteczkę. I on się fajnie trzyma. Nie osypuje mi się, ładnie wygląda. Można dokładać kilka warstw. Ja raczej skupiam się na jednej, maksymalnie takich dwóch warstwach. Najczęściej po prostu zanurzam raz szczoteczkę i tak sobie przejeżdżam, przejeżdżam, przejeżdżam dotąd, aż efekt mnie zadowala. I powiem Wam, że na pewno z każdym dniem po otwarciu ten tusz jest jeszcze fajniejszy, dlatego że jeszcze fajniej gdzieś tam rozdziela właśnie te rzęsy. No i zobaczcie, tak wygląda różnica w tym momencie i ten efekt w tym momencie bardzo mi się podoba, także już nie będę dokładać, dlatego że rzęsy mam rozdzielone, mam wydłużone, widać je mocniej i to jest coś, na czym mi zależy. Taki efekt bardzo, bardzo mi się podoba.
Da się też uzyskać mocniejsze te rzęsy. Wydaje mi się, że na shorcie, który nagrywałam kilka dni po otwarciu tego tuszu, widać, że te rzęsy są o wiele jeszcze bardziej pogrubione. Tamten efekt uzyskałam mocniejszy, bo też ta właśnie formuła była bardziej lepka, więc ona się tutaj mocniej przyklejała do rzęs. Teraz, żeby tak mocny efekt uzyskać, podejrzewam, że musiałabym dołożyć drugą warstwę, ale ja to lubię, że mogę mieć tę możliwość zostawić te rzęsy w ten sposób, albo kiedy chcę je mocniej pogrubić, to dołożę sobie drugą warstwę. Więc na ten moment ten efekt bardzo mi się podoba i ten tusz właśnie z każdym dniem lubię coraz bardziej, dlatego że mam jeszcze większe panowanie nad nim. Nie spodziewałam się, że ten tusz mnie jakoś super zaskoczy, ale naprawdę jest mega, mega fajny. Właśnie przez to, że tutaj te rzęsy można ładnie rozdzielić. I tak jak Wam wspomniałam, ta formuła z każdym dniem bardziej mi się podoba, kiedy jest coraz bardziej sucha. Na początku też miałam takie wow, że jak genialnie pogrubił te rzęsy, ale mówię, nie zawsze ja taki efekt potrzebuję. A kiedy teraz troszeczkę przesechł ten tusz i mam większą kontrolę, no to jestem po prostu zachwycona. Także tak wygląda tak naprawdę jedno zanurzenie na każde oko. Ja ten efekt bardzo lubię. Sami ocencie, czy Wam się podoba. I to moje wszystkie topy na ten moment. Starałam się wybrać te kosmetyki, które jeszcze w tym odcinku nie występowały. Dzięki tym odcinkom też Wam mogę zaktualizować po testach, czy te dane kosmetyki, które przetestowałam i które mi się tam spodobały, dalej mi się podobają po dłuższym używaniu. Oczywiście więcej jest fajnych kosmetyków w tej promocji. Zapraszam Was też do obejrzenia innych filmów właśnie z tej serii, bo tam też zobaczycie jeszcze inne kosmetyki, które są też świetne i też są teraz w promocji. Również to, co mi się sprawdza, zawsze Wam mówię przy okazji przeglądu. A teraz pokażę Wam, co sama tym razem kupiłam. Po pierwsze jest to właśnie ten korektor, to Wam wspomniałam już dziś w odcinku, bo naprawdę ma fajną cenę tym razem, no i bardzo mi się sprawdza, więc mówię, wezmę sobie jeszcze jedno opakowanie. No i są to już teraz kosmetyki głównie, tak chyba wszystkie, których po prostu nie znam, więc kupiłam je do testów. I skusiłam się w końcu, słuchajcie, na gąbeczki Real Techniques. Fajniej wychodził ten zestaw z dwiema gąbeczkami, ja jeszcze nigdy nie miałam gąbki Real Techniques, także zobaczymy, jak mi się sprawdzi. I w ogóle mamy tutaj jeszcze takie etui na tę gąbkę, więc zobaczymy. Na pewno w którymś teście tutaj Wam to pokażę. Wydaje mi się, że to jest ta klasyczna ich gąbka, a to jest w ogóle jakaś większa troszeczkę ta gąbka niż ta, trochę też inne tworzywo. Wydaje mi się, że jest bardziej luźna, ta jest bardziej zwarta, a ta jest bardziej luźna. Więc zobaczymy, jak będą działały właśnie te gąbeczki. Jestem bardzo ciekawa. Do włosów też kupiłam jeden produkt. Jest to ozonowy booster w piance do skóry głowy i powiem Wam, że już użyłam go dwa razy. I tak, za pierwszym razem nałożyłam zbyt dużo pompek tego produktu i te włosy takie były przyklapnięte, takie trochę sklejone powiedzmy. Teraz nałożyłam 4 i jest ok. Więc trzeba sobie tutaj no gdzieś tam to wypośrodkować, znaleźć sposób dla siebie. Wzięłam też taką pomadkę z Isany i powiem Wam, że nie dałam Wam jej w przeglądzie, bo nie widziałam jej właśnie słuchajcie, w aplikacji. Jest tutaj SPF 30, więc też myślę, że całkiem fajnie. I moi drodzy, wzięłam też podkłady od NAM. Mam też ten ProLift. Jeszcze jednego nie mam, on ma taką zieloną nakrętkę i postaram się go w końcu też kupić. I zrobię Wam osobny film z tymi podkładami od NAM. Takie porównanie. I tutaj mamy, moi drodzy, tę wersję, tak, tę wersję Dewy, czyli ona będzie rozświetlająca, jak dobrze pamiętam. A to jest ta Smart Flawless wersja, czyli ta taka, powiedzmy, najbardziej popularna, ta pierwsza, więc zobaczymy. Kupiłam też coś z Waszego polecenia, czyli tę gąbeczkę More for Care Perfect Touch, bo w końcu u mnie była. Jest jeszcze taka niebieska w ogóle? Nie, nie niebieska, fioletowa. Fioletowa ona chyba jest. Coś takiego. W każdym razie są dwie wersje. I akurat ta jest w promocji, także zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, ale powiem Wam, że jak tak dotykam, to zapowiada się po prostu, po prostu świetnie. No i to już jest wszystko, co kupiłam tym razem. Czasami nic nie kupuję, czasami kupię jedną rzecz, czasami kupię więcej, w zależności właśnie od tego, co chcę nagrać, co mi się gdzieś tam kończy. No, także takie moje małe zakupki. Najczęściej daję to na shorta, pewnie na shorta też dam, ale dla tych, którzy wolą trochę więcej posłuchać, bo na shortach to jest 15 sekund, 20, czasami tam tylko szybko pokazuję, a teraz mogłam Wam jeszcze coś tam opowiedzieć o tych kosmetykach, dlaczego dany kosmetyk wzięłam. Jestem ciekawa, czy coś Wam się kończy, czy będziecie na coś polować, bo wiadomo, myślę, że większość tych testów, każdy z nas, czy tam przeglądów Rossmanna, każdy z nas ogląda po to, żeby sobie gdzieś tam zabić czas, zobaczyć, jak co wygląda, a niekoniecznie, żeby coś kupić, bo wiadomo, ile można mieć kosmetyków. Ja mam trochę tego za dużo, no ale ja tutaj testuję, więc trochę inaczej <laughs> zużywam też te kosmetyki, kiedy robię kilka makijaży czasami dziennie. No, także taki mini haul, dajcie znać, czy czasami, jeżeli coś właśnie kupię, to dodawać właśnie też taki haul do tego filmu, na przykład top 5 kosmetyków. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!